Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, a to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia. Dzisiaj chciałbym sobie z Wami porozmawiać o pewnych elementach interfejsu, które są moim zdaniem bardzo mocno przez graczy niedoceniane, a jednak bardzo potrzebne i ułatwiające rozgrywkę. Chodzi mi oczywiście o tryby widoku tutaj na tym ekranie składu. Za chwilkę Wam pokażę, jakich używam ja. Oczywiście udostępnię je tylko, gdy film zdobędzie trzy tysiące wyświetleń i uzbieramy pięćset lajków. Oczywiście żartuję, wszystko będzie dostępne pod odcinkiem w linku, spakuję Wam to wszystko elegancko, wrzucę na jakiś serwer i będziecie sobie mogli ewentualnie to pobrać. Piszcie w komentarzach, czy z tego korzystacie, a być może używacie zupełnie innych elementów niż ja i co jest przydatne dla Was, bo dla mnie zupełnie inne zakładki mogą być tutaj pomocne. Ok, ja mam tutaj, słuchajcie, takie cztery standardowe tryby, znaczy standardowe, właściwie sam je sobie tak naprawdę zmontowałem, natomiast są to takie tryby widoku, które są bardzo, bardzo dla mnie ważne i bardzo potrzebne. Mój głos niestety w tym momencie jest w stanie krytycznym, no ale jednak <clears throat> ten odcinek dla Was postaram się tutaj dokończyć. Jakieś zapalenie krtani czy coś, ale dobra, słuchajcie, nieważne. Pierwszym takim widokiem, z którego ja sobie korzystam, jest skład, czyli taki, czyli taki tryb, który gdzieś tam pozwala mi złapać te wszystkie ogólne informacje o naszych zawodnikach i o naszym zespole, tak? Czyli mamy tutaj oczywiście wybraną pozycję, mamy informacje, czyli status zawodnika, tak? Chodzi generalnie o kontuzję, o jakieś kartki, zawieszenia i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Dalej mamy oczywiście imię i nazwisko e, takiej osoby, mamy również e, pozycję, no i dalej narodowość, czyli to, co generalnie buduje nam tutaj imersję ten ekran na pewno, tak? Ten pierwszy, o którym sobie teraz mówimy, jest taki dla nas, e, powiedzmy, w ramach takich ciekawostek, żebyśmy gdzieś tam generalnie wszystko bardzo mocno ogarniali. Dalej mamy wiek naszego zawodnika, występy w danym sezonie, bramki, asysty, to oczywiście jest takie dla nas poglądowe, żeby, mówię, budować to, to całe otoczenie, tak, tego klubu i tego składu i te wszystkie elementy, które my musimy tutaj po prostu mieć na tym głównym ekranie. Dalej mam zakładkę średnia ocena, potem oczywiście morale zawodnika, to też jest bardzo ważne i pojawi się też w innych zakładkach. Dalej mamy umiejętności, to jest ocena oczywiście przez naszego skauta, przez nasz sztab szkoleniowy, no i potencjał naszego zawodnika, tak, te dwie zakładki bardzo mocno ułatwiają czasami gdzieś tam wydobycie pewnych parametrów, które pozwolą nam znowu ułożyć tą pierwszą jedenastkę. Dalej mamy kondycję ogólną i przygotowanie do meczu, czyli też taka jedna zakładka, która pozwoli nam jakby spojrzeć na to, czy zawodnik jest przygotowany w danym momencie, żeby wystąpić w kolejnym spotkaniu. No i dalej takie elementy bardziej statystyczne, tak? Czyli płaca zawodnika, kiedy wygasa jego kontrakt, wartość takiego zawodnika, suma jakby ocen i średnia ich z ostatnich pięciu występów, no i ogólne e, zadowolenie, tak? Mi jest bardzo łatwo wtedy dla Was <clears throat> nagrywać odcinki. E, jak ja mam e, podane te wszystkie informacje tutaj na, na tym ekranie, od razu jakby mogę się mm, do nich odnosić.
Kolejnym takim trybem widoku, który ja tutaj bardzo mocno preferuję, są statystyki zawodników, ale już takie bardziej szczegółowe, już takie, które pozwalają nam na bieżąco, patrząc na ten ekran, analizować naszą formację, taktykę, ustawienie, czy to trybi, czy to nie tryby, czy to działa, czy jednak są jakieś błędy, tak? No i jakie ja mam tutaj, słuchajcie, wrzucone zakładki. Oprócz oczywiście tych podstawowych informacji jak imię i nazwisko piłkarza oraz e, pozycji na boisku, mamy zakładkę liczba kluczowych wślizgów, tak? Czyli to będzie zsumowana liczba wszystkich ślizgów z całego sezonu, jaki piłkarz wykonał. No i są to kluczowe ślizgi, czyli ślizgi, które już bezpośrednio ratują naszą drużynę na przykład przed utratą bramki albo przed jakimś poważnym zagrożeniem. Dalej mam kolumnę procent odbiorów, czyli też skuteczność tych ślizgów, tak? Czyli przykładowo taki Wenclislaw Wasilew z C S K tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem wykonuje trzy kluczowe wślizgi, no i ogólnie skuteczność ślizgów, ale nie kluczowych, tylko wszystkich, jest na poziomie stu procent. Tak, czyli bardzo dobry obrońca, obrońca, który bardzo dobrze posługuje się właśnie, właśnie wślizgiem. Dalej mamy liczbę udanych ślizgów. No to też raczej tego nie muszę komentować, ale jest to też bardzo ważna statystyka, która nam pozwala określać, jak nasi piłkarze zachowują się w odbiorze. Dalej mamy liczbę przechwytów piłki, tak? Czyli przechwycone podania, gdzie zawodnik rywala podaje do swojego kolegi, no i gdzieś tam między nimi ustawia się, antycypuje to podanie nasz tutaj piłkarz i, i to jest właśnie ta liczba i, i to są właśnie te przechwyty. Oczywiście najwięcej mają ich nasi obrońcy, ale grając też wysokim pressingiem, taka statystyka również będzie się zwiększała przy okazji zawodników ofensywnych. Dalej mamy przechwyty na dziewięćdziesiąt minut, czyli to jest dokładnie statystyka, która odnosi się do liczby przechwytów, ale średnio na jeden mecz. No i tu widzimy, że zawodnik ofensywny nawet, taki Iwajlo Klimentow, ma tutaj dwa przecinek dwanaście. No to wydaje się, że to jest bardzo, bardzo dobra liczba i że bardzo dobry zawodnik jest tutaj w pressingu, chociaż tak naprawdę on zagrał chyba, zaraz sobie to sprawdzimy, trzy mecze z ławki rezerwowych. Więc też oczywiście nie do końca jakby ta ocena będzie, będzie słuszna. Dalej mamy błędy. Błędy, czyli liczba popełnionych błędów. Ogólnie jest to oczywiście liczba no, takich zagrań, które albo zostały przechwycone przez rywala, albo nie doszły do kolegi, albo gdzieś tam po prostu została podjęta zła decyzja. No tutaj tych błędów jest sporo u mnie w drużynie. Oczywiście to jest liczba błędów w całym sezonie do tej pory, tak? My tych spotkań już troszeczkę rozgraliśmy. Rozegraliśmy. Dalej mamy zawinione bramki. To są, to są już takie błędy jakby natury najmocniejszej, tak? Czyli błędy no już takie karygodne, naprawdę karygodne, przez które nasz zespół niestety właśnie stracił gola. No i tu widzimy, że taki jeden błąd ma Dimo Atanasow. Do pewnego momentu takie elementy możemy wybaczać, jednak gdy ich liczba przekroczy jakiś tam poziom, no to należy już się zastanowić nad przydatnością zawodnika do drużyny. I tutaj w ogóle jakby to wszystko jest ustawione e, chronologicznie, to chyba złe słowo, ale po kolei, tak? Czyli tu gdzieś tam na początku mamy kilka zakładek dotyczących obrony, dalej techniki, no a potem już stricte ofensywy. Mamy procent y, celnych podań. To oczywiście nie trzeba niczego, niczego tłumaczyć, to pokazuje nam ta zakładka po prostu, y, jaka, jaka skuteczność podań jest przy danym e, zawodniku. Dalej mamy liczba wykonanych kluczowych podań i to również odnosi się do całego sezonu, ale obok mamy zakładkę, która pokaże nam, ile tych kluczowych podań wykonuje zawodnik w ciągu dziewięćdziesięciu minut, oczywiście średnio, tak? No tutaj rzecz jasna najwięcej powinni mieć środkowi pomocnicy, dalej skrzydłowi, e, obrońcy, no i pewnie, pewnie napastnik będzie miał tego najmniej, to też oczywiście zależy, jaką formacją sobie to rozgrywacie. Mamy również liczbę prób podań, to też jest bardzo ważna statystyka, ponieważ jakby pokazuje, jak mocno zawodnik jest zaangażowany. To nie chodzi o to, czy te podania są celne, czy nie, ale czy ten zawodnik po prostu próbuje je w ogóle wykonać. To też jest bardzo ważna jakby statystyka dla, dla środkowych pomocników, ale również dla, dla obrońców. Dalej mamy liczbę stworzonych sytuacji, czyli oczywiście gdzieś tam jak mocno zawodnik jest zaangażowany w te ofensywne próby podjęcia ataku już, który gdzieś tam może skutkować strzeleniem bramki. Dalej mamy liczbę dryblingów na mecz, czyli średnia tych dryblingów, no tu powinni mieć skrzydłowi jakby największy ten, tą średnią. Dalej może napastnik, środkowi pomocnicy pewnie obrońcy czy mniej, pewnie boczni, boczni obrońcy, jeżeli gracie wahadłami, no już mocniej. Dalej mamy dystans, jaki zawodnik przebiega mniej więcej średnio w ciągu dziewięćdziesięciu minut. To też jest bardzo ważne, bo też pokazuje jakby zaangażowanie naszych zawodników i możemy to sobie jakby mierzyć przez cały sezon i gdzieś tam, gdzieś tam to monitorować, czy, czy, czy to wszystko wygląda tak, jak należy. Dalej mamy, słuchajcie, udane dośrodkowania w porównaniu z próbami dośrodkowań, czyli po prostu skuteczność Skuteczność dośrodkowań. Wiadomo, dla kogo ta statystyka musi się odnosić, to są boczni obrońcy generalnie, plus oczywiście skrzydła. No i dalej takie, taka statystyka stricte ofensywna, czyli, czyli liczba strzałów na dziewięćdziesiąt minut. Tu wiadomo, że to też jest bardzo ważne. U mnie akurat Czawdar Iwajlow, który chyba siedem bramek strzelił już w tym sezonie, wszystko z dystansu i dlatego też pewnie on tych strzałów ma tutaj najwięcej. Natomiast wiadomo, że napastnicy skrzydłowi czy środkowi pomocnicy powinni tą wartość mieć jak najwyższą. Procent wygranych główek na mecz, no tutaj proponuję monitorować bardzo mocno środkowych obrońców, bo w powiązaniu oczywiście z innymi statystykami możemy tutaj zanalizować pewne rzeczy. O tym, o tym też w ogóle można stworzyć konkretny odcinek, ponieważ każda statystyka jest jakby dla siebie e, statystyką, ale w połączeniu z innymi wartościami daje nam obraz pewnej, pewnej analizy. To też, to też jakby jest temat do Jest temat do przerobienia. No i na koniec mamy wygrane pojedynki główkowe, co też oczywiście tutaj najwięcej takich pojedynków powinni mieć po prostu obrońcy. Chociaż u mnie na przykład prawy skrzydłowy ma tych pojedynków wygranych bardzo dużo. No ale to jest skutek, zresztą lewy tak samo, ale to jest skutek po prostu silnika gry, który jest, ma, ma ten sam błąd, tą samą wadę, według mnie to jest wada, co posiadał silnik Football Managera dwa tysiące dziewiętnaście, czyli to są te przerzuty z jednego skrzydła na drugie, od razu główka, laga, bramka i stąd biorą się te właśnie, te właśnie liczby. Czyli też bardzo ważny, bardzo przydatny ekran dla taktyków, dla ludzi, którzy potrafią to i lubią to przede wszystkim analizować.
Zakładam, że jeżeli ktoś gra w Football Managera, no to musi to po prostu lubić. Dalej mamy trening. Dalej mamy trening, czyli jakby nie musimy wchodzić, to jest bar-, to jest bardzo fajne, nie musimy tutaj wchodzić w zakładkę treningu dla każdego z osobna pojedynczego gracza. Oczywiście tam mamy więcej tych informacji, bo mamy analizę atrybutów, wykresy i tak dalej, i tak dalej, ale tu mamy taki ogólny jakby zarys tego, jak wygląda trening naszych zawodników, tak? Czyli mamy kondycję naszych zawodników i widzimy, w, w którą to stronę mniej więcej idzie. Mamy postawę na treningach oraz ocenę treningową. To oczywiście się bardzo mocno łączy ze sobą, ponieważ gdy ta postawa jest dobra, to i rośnie wtedy ocena. Chociaż nie zawsze, ale w dziewięćdziesięciu procentach to jest jakby ze sobą koreluje, jest bardzo mocno e, połączone. Tu mamy obciążenie indywidualne na treningu, które też sobie możemy z tego ekranu monitorować. Optymalna rola, tak, dla zawodnika, e, gdzieś tam pod kątem właśnie oceny sztabu szkoleniowego. I, i to też nam od razu pomaga tutaj jakby dostosować taktykę już z tego ekranu. Nie musimy nigdzie grzebać z ekranów treningowych. Dalej mamy optymalną funkcję dla zawodnika, też, też na podstawie jakby oceny sztabu szkoleniowego. Czy jest to przydatne, czy nie, już musicie to sami dla siebie oceniać. Dalej mamy styl gry danego piłkarza, co też jest, wydaje się, bardzo ważnym aspektem, no bo jak widzimy, że gość po prostu jest kreatorem, do tego jest inteligentny, no to wiemy, że mamy fajnego rozgrywającego i tak dalej, i tak dalej. To wszystko oczywiście już, już, już dopodlega, podlega jakby indywidualnej analizie. Punkt ciężkości to jest bardzo fajna zakładka, bo od razu z tego ekranu możecie przydzielać zawodnikom jakby punkty ciężkości, które oni mają realizować na treningach. Ja zawsze to robię i, i zawsze gdzieś tam to bardzo mocno pomaga. Dalej mamy poziom, czyli jak swobodnie zawodnik czuje się na tej pozycji. Tu jeszcze nie mam żadnych danych, nie wiem dokładnie jeszcze z czego to wynika, ale będę to badał. Dalej mamy pozycję, rolę i funkcje trenowane indywidualnie przez piłkarza. Tutaj oczywiście też możemy sobie zmieniać. Na przykład mamy tutaj Aleksandrowa, tak, on jest ofensywnym pomocnikiem, ale możemy mu dać oczywiście też inną funkcję, inną rolę, żeby sobie trenował. Rzecz jasna, tutaj trzeba to robić już z głową. Gdy nie mamy na przykład jakiejś pozycji, gdy nie mamy na jakiegoś zawodnika, gdy brakuje nam głębi w składzie, no to wtedy możemy sobie ewentualnie takich zawodników przestawiać na inne pozycje, ale mówię, trzeba to robić z głową, bo możemy zepsuć karierę tak naprawdę piłkarzowi. Dalej mamy morale i zadowolenie z treningu, więc jakby taki pogląd na to, czy zawodnik przyswaja tą wiedzę i ten trening do siebie. Tu oczywiście można wrzucić kolejne zakładki, nic nie stoi na przeszkodzie, można sobie to oczywiście przesuwać. Tutaj mam dalej wartość, nowe zagranie ewentualnie, które zawodnik sobie trenuje, no ale to już musimy z, z poziomu ekranu treningowego sobie, sobie to wszystko ogarnąć. No dobra, zostaje nam ostatnia zakładka, ostatni tryb widoku to są atrybuty. No i teraz tak, w F M-ie oczywiście atrybuty są dzielone na techniczne, mentalne plus fizyczne. Rzecz jasna, dla każdej pozycji te atrybuty ważne będą inne, natomiast jest szereg atrybutów, które są jakby ważne dla każdej pozycji. To niezależnie, czy jesteś obrońcą, czy napastnikiem, to te atrybuty zawsze Ci będą pomagały. No i większość z tych atrybutów ja starałem się zawrzeć na tym ekranie, żeby, żebym też od razu miał pogląd na zawodnika i na to, jak on, jak on wygląda. Wiele z tych atrybutów to są atrybuty mentalne, bo tak jak mówię, atrybuty mentalne generalnie są potrzebne na każdej pozycji i im wyższe, tym będziemy mieli lepszego zawodnika, niezależnie czy jest to bramkarz, czy skrzydłowy. No i mam tutaj oczywiście determinację, czyli wartość, z jaką piłkarz będzie pracował na treningu oraz udzielał się w meczach. Im wyżej, tym lepiej. No tego generalnie omawiać nie trzeba, natomiast jest to na tym ekranie i od razu widzimy, którzy piłkarze mają tę wartość najwyższą. Dalej mamy pracowitość, gdzieś tam łączącą się z determinacją. Jeżeli te dwa atrybuty są gdzieś powyżej dwunastu, trzynastu, to już mamy super ekstra zawodnika. Jeśli tak to jest junior, no to piękna sprawa. Dalej mamy koncentrację. Też bardzo ważny atrybut, niezależnie czy jesteś obrońcą i musisz koncentrować się na zawodniku drużyny przeciwnej, żeby go pokryć, zatrzymać, przerwać jakieś podanie. Czy jesteś napastnikiem, też napastnik musi tą koncentrację plus opanowanie, bo te dwa atrybuty się bardzo ładnie nam łączą. No i jeżeli mamy napastnika, który ma dobry, dobry, dobry atrybut, dobrą wartość koncentracji plus opanowania, no to mamy gwarancję strzelania po prostu przez niego, więc większej ilości bramek. Adekwatnie do obrońców, jeżeli oni mają te dwa atrybuty wysokie, no to mamy skutecznego defensora. Także to wszystko starałem się tak poustawiać, żeby ze sobą współgrało. Dalej mamy przegląd sytuacji. Wiadomo, to jest generalnie jakby atrybut najważniejszy dla środkowych pomocników, czy też dla kreatorów. Ale umówmy się, każdy zawodnik, no jeżeli im zawodnik ma to wyższe, niezależnie też z jakiej pozycji, no to będzie miał po prostu lepszy ogląd tego, co dzieje się na boisku. Wobec tego będzie się lepiej ustawiał. I dlatego ten atrybut też jest tutaj obok. Ustawianie się jest bardzo ważną cechą dla zawodników defensywnych, no ale również dla, dla napastników, chociaż ci zazwyczaj te, te, tak jak widać tutaj, te wartości mają troszeczkę niższe. Dalej mamy waleczność. No tutaj oczywiście tego atrybutu nie trzeba rozwijać i nie trzeba chyba tutaj o tym dyskutować. Wiadomo, każdy zawodnik tego potrzebuje. Im wyżej, tym lepiej. Współpraca, również atrybut mentalny, który tutaj bardzo ważną, istotną rolę odgrywa na boisku. I to też w przypadku zawodnika defensywnego i również zawodników ofensywnych, no im lepiej współpracują zawodnicy ze sobą, piłkarze na boisku, tym to wszystko powinno się nam lepiej i szybciej po prostu zazębiać w kontekście taktyki i szeroko rozumianej formacji. Podania. Wiadomo też, też za co ten atrybut odpowiada. No oczywiście chodzi tutaj o nie tyle rozgrywanie tej piłki na krótko, co raczej za dostarczanie właśnie takich bezpośrednich piłek mierzonych, celowanych, precyzyjnych do partnera. Dalej technika, więc też atrybut, który przyda się każdemu, począwszy od bramkarza, kończąc na napastniku. No strzały z dystansu to już jakby taki atrybut bardziej dedykowany dla zawodników ofensywnych, tu też nie trzeba oczywiście tego, tego omawiać. No i na koniec atrybuty fizyczne, które generalnie znowu są ważne dla wszystkich, czyli przyspieszenie, siła wiadomo, e, sprawność, szybkość, wytrzymałość i zwinność. I to znowu niezależnie, czy to jest bramkarz, który widać tutaj ma jeden i drugi dosyć wysokie te atrybuty fizyczne, czy to jest napastnik, też całkiem fajnie to wygląda. To oczywiście to wszystko będzie potrzebne, chociaż nie mamy silnych tutaj graczy w ofensywie, ale to są zawodnicy młodzi, więc oni jeszcze tej postury będą e, nabierać. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że wygadałem się tutaj generalnie jak tylko mogłem. Oczywiście możecie sobie modyfikować te ekrany w bardzo prosty sposób, tak? Klikacie sobie tutaj gdzieś w tym miejscu prawym przyciskiem myszy, dajecie sobie wstaw kolumnę, albo zastąp kolumnę, albo usuń kolumnę. No i generalnie jak sobie pododajecie te kolumny wszystkie, to możecie dać sobie tutaj opcję ustaw automatycznie wszystkie kolumny, tak? To Wam ładnie tutaj to podzieli. Możecie również sobie użyć ewentualnie separatorów, jeżeli macie taką taką ochotę. Wejdźmy może sobie tutaj w, ten, w tą kopię, żebym tutaj sobie nic nie popsuł. I separatory wyglądają, no generalnie dla mnie jest to mało, bardzo mało estetyczne, natomiast ludziom się podoba. Bardzo proszę, to są separatory dla ewentualnie kolejnych, kolejnych atrybutów. Nie wiem, możemy sobie separator dodać również tutaj, tak, i tak dalej, i tak dalej. W sumie to już lepiej wygląda chyba niż w poprzednim F M-ie, gdzie wydawało mi się to mniej estetyczne, ale teraz jak sobie patrzę, to całkiem to byłoby pewnie przydatne. Chociaż to się bardzo mocno przydaje, jeżeli ma, jeżeli macie bardzo zwężane te kolumny. Tutaj akurat jest dosyć spory rozstrzał, więc nie jest to potrzebne. Jak, jak człowiek nie jest ślepy, to raczej będzie te kolumny widział, ale mówię, te separatory możecie sobie tutaj dodawać. Możecie sobie to usuwać, dodając, dodając oczywiście funkcję brak i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie zapisywać te widoki, importować, eksportować i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest naprawdę, naprawdę fajną, fajną sprawą. Dobra, słuchajcie, ja będę kończył ten odcinek. Oczywiście te cztery, te cztery tryby, te cztery widoki tutaj Wam udostępnię. Mówię, spakuję to w jakiś plik, wrzucę na jakiś serwer i będziecie sobie to mogli pobrać. Jeżeli macie pomysły na jeszcze inne ekrany, na jeszcze inne tryby widoków, to piszcie w komentarzach. Oczywiście pomagamy sobie tutaj nawzajem, jesteśmy jedną wielką społecznością, <clears throat> mimo że dzisiaj trochę chorą, to jednak, to jednak, to jednak współpracujemy. Dziękuję Wam serdecznie, mam nadzieję, że odcinek się przydał. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!